Dobra.
W każdy ostatni piątek miesiąca odbywa się lubelska masa krytyczna już od wielu, wielu lat. Zaczynamy zawsze z Placu Litewskiego o godzinie 18 i kończymy pod ratuszem około godziny 19:30. Przejeżdżamy przez całe miasto. W każdy piątek jest to inna trasa. Raz jedziemy przez Czechów, raz przez Śródmieście, raz przez LSM.
Ale to jest tylko tak rekreacyjnie, czy chcecie na coś zwrócić uwagę, czy chcecie zachęcić ludzi do jeżdżenia na rowerach?
Przede wszystkim chcemy zwrócić uwagę na to, że rowerzyści są pełnoprawnymi uczestnikami ruchu. To nie jest tak, że my blokujemy ruch, bo my jesteśmy ruchem, prawda? Jeżeli jest korek codziennie po południu, to nikt się nie pyta kierowców, prawda, co oni tutaj robią, przeciwko czemu protestują, bo to jest niestety normalne. My jedziemy po to, żeby pokazać, że na rowerze też można jeździć po mieście w celach komunikacyjnych, nie tylko rekreacyjnych.
Mam nadzieję, że dzięki temu zwrócimy uwagę na to, że w Lublinie też są rowerzyści, że będą dla nas ścieżki, ale nie tylko ścieżki, bo to nie jest najważniejsze, żebyśmy byli zauważeni w ruchu przede wszystkim, żeby było bezpiecznie na drogach, żebyśmy mogli jeździć. Masa w Lublinie jest już wiele lat, ja się dowiedziałem o tym jeszcze w liceum, to było 7 lat temu. Od tej pory staram się być systematycznie. To informacje są na forum, ludzie sobie przekazują łańcuszkami, zapraszają się nawzajem i myślę, że masa krytyczna.
A skąd? Masa, mówisz? To się tak nazywa? Masa krytyczna. A skąd taka nazwa?
Tak. O, to historia bierze się chyba z dawien dawna, za samych początków masy, ja to nawet nie wiem, gdzie to się chyba w San Francisco zaczęło. Się na początku jakoś inaczej nazywało, później ktoś rzucił hasło masa krytyczna i wszyscy stwierdzili, że to jest dobry pomysł. A ja myślę, że masa krytyczna można powiedzieć dlatego, że jak my stoimy na czerwonym świetle, jesteśmy bardzo skupieni, jak się zapala zieloni, my się nagle tak rozciągamy, robi się strasznie długa ta masa.
No to ja już powiem tak, że jestem członkiem Stowarzyszenia Rowerowe Lublin, jednych z organizatorów tej imprezy, można to tak powiedzieć. No i już tak od roku w zasadzie, odkąd tutaj działam w stowarzyszeniu, też staram się po prostu być na masach.
Ale widzę, że niewiele kobiet jest w waszym gronie.
Może dzisiaj jest niewiele, ale no na pewno proporcje są takie, że jest więcej mężczyzn.
To słuchaj.
Natomiast jest trochę pań, które jeżdżą.
Może...
Tutaj powiem tak, że w Stowarzyszeniu Rowerowy Lublin nawet tutaj powstała taka inicjatywa babskich ustawek. Właśnie dla pań, które obawiają się, że mogą nie dać rady w jakichś tutaj ustawkach męskich, które często są jakoś związane z szybkim tempem. No to właśnie tutaj proponujemy takie tak zwane ustawki babskie, bardzo właśnie rekreacyjne, spokojne, gdzie każdy daje radę, gdzie czekamy spokojnym tempem, przemieszczamy się tutaj, obserwując ciekawe okoliczności przyrody. Więc myślę, że świetny relaks to przede wszystkim. No sympatycznie na pewno w grupie też się bardziej, fajnie się na pewno podróżuje w grupie i niż samemu w sumie to też. Ale no dużo takich jest, no świetny sposób na spędzanie wolnego czasu, na odstresowanie.